Pewnego ranka pan Mirosław, pseudonim Mirek, i tak się będziemy w tej historii do niego zwracać, obudził się w swoim mieszkaniu w wysokim apartamentowcu w jakimś niby ładnym, a tak naprawdę zacofanym mieście. Chodzi o Warszawę. Wstał on, był on bardzo niezadowolony i wściekły. Potem, gdy zobaczył do swojego portfela, bo w Warszawie nie ma kont bankowych. I się okazało, że nie ma on tam żadnych swoich już pieniędzy, żadnych złotówek, żadnej innej waluty, żeby znowu nie było, że dolary Zambii ma. Wtedy okazało się, że jest jedna, jeden dla niego ratunek. Musi iść do banku, ale nie takiego zwyczajnego bankomatu, tylko rotundy przy ulicy Marszałkowskiej skrzyżowaniu z Aleją Jerozolimskich, więc poszedł tam. W samym mieście była mgła, dlatego budynki piękne, wieżowcowe, takie jak Złota czterdzieści cztery, którą widzimy na wprost tego obrazka, nie wyglądały tak pięknie jak zazwyczaj. Pan Mirek był jeszcze bardziej wściekły, ponieważ musiał iść ze swojego mieszkania do rotundy dziesięć kilometrów. Pamiętajmy jednak, że już nic cały czas nie jadł, bo nie miał żadnych środków w swoim portfelu. Podszedł od pan, y, pod rotundę. Okazało się, że w okolicy ani żadnego samochodu, ani żadnej żywej duszy. Dlatego postanowił, że bardzo agresywnie wejdzie do środka. Pan Mirek postanowił, że jego wielką agresywną wejściną będzie to, że wyrzuci drzwi w powietrze, gdy będzie wchodził. Ale jak się okazało, w tym bardzo luksusowym mieście, które nie było aż tak luksusowe, były tylko jedne drzwi, które się same rozsuwały i były one <laughs> właśnie w rotundzie. Dlatego pan Mirek jeszcze bardziej wściekły, że już kolejna rzecz mu się dzisiaj nie udała, usiadł on za jakąś panią. Teraz spójrzmy na kasę. Wcześniej się okazało, że byli tam tacy panowie, którzy wypłacali także swoje środki z tego konta y, takiego bardzo luksusowego przecież, bo warszawskiego, wielkomiejskiego. Tutaj stała pani. Czemu ona była cała biała? Wszystko było w dymie papierosowym, ponieważ ci wszyscy panowie palili papierosy. Otwarta była tylko jedna kasa, numer trzy. Nie było komputerów, bo to miasto było stosunkowo zacofane, natomiast i tak była przerwa techniczna, dlatego pani nie przyjmowała. Pan Mirek był wściekły, gdy nagle zobaczył, że pani przed którą znał, ponieważ pracowała w sklepie w okolicy, czyli pani Farbiolka, wyciągała sobie piękną bułkę, która okazała się słynnym hamburger od nazwy takich panów, którzy ścinają drzewa. Pan Mirek miał dość, wyrzucił krzesła w powietrze i zaatakował panią Farbiolkę, wyrzucając jej torebkę i zabierając jej tą bardzo słynną zimową kanapkę. Zaczął on ją konsumować tak pomalutku, mimo że był bardzo głodny. W międzyczasie kasjerka dalej się aktualizowała, bo jeszcze miała przerwę techniczną.
Niespodziewanie przy czwartym gryzie pana Mirka wszystko wybuchło, cała rotunda. Dlaczego? Jak się okazało, pani Farbiolka wiedziała, że on jest głodny. Widziała to po jego oczach. To był podstęp, w środku był dynamit, przez co wybuchł. Zniszczony był także sejf, w którym znajdowała się najbardziej cenna tego miasta, Warszawy, rzecz, a więc sztabki. Takie piękne, złociutkie, mieniące się, takie mniam z masła, które były najbardziej luksusową rzeczą w mieście. Dlatego pani Farbiolka dokonała swojego wielkiego planu napadu na rotundę. Ukradła wszystkie dwadzieścia dwa sztabki masła, poszła do domu i wszystko zjadła. Morał z tego taki, żeby nigdy nie ufać paniom w banku, a także żeby nie dawać komuś obcemu jedzenia jeść samemu.